Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ostatnio ktoś zapytał w komentarzu o prośbę w przetłumaczeniu pewnego zdania, to znaczy o radę, jak to przetłumaczyć. Zdanie polskie brzmiało mniej więcej tak. Były pewne wątpliwości, którą drogę, ścieżkę czy coś tam wybrać, tak? Czyli jesteśmy w przeszłości. Były pewne wątpliwości. No i jak wiemy, bardzo często w języku angielskim jest następstwo czasu, tak? Jesteś w czasie przeszłym, no to potem jedziesz czasem przeszłym. No ale w tej drugiej części mamy czasownik modalny should. Czy jego należy cofnąć? O to pytała ta osoba. Co zrobić should z czasownikiem modalnym should, kiedy jesteśmy w przeszłości, tak? No bo jesteśmy w przeszłości. Były pewne wątpliwości. There were some doubts. Więc uwaga, tu akurat nie cofamy. Should działa w teraźniejszości i should działa w przeszłości. Natomiast ta osoba jeszcze pytała, że gdybyśmy to cofali, czy powinniśmy cofnąć should na should have, no i tu akurat był czasownik wybierać, czyli trzecia forma should have chosen, tak? Którą drogę wybrać? Czy to ma być should choose, czy should have chosen? Zapraszam przed ekran. Czyli jeszcze raz polskie zdanie brzmi: były pewne wątpliwości w przeszłości, którą drogę powinniśmy wybrać, tak? My mamy tu czas teraźniejszy. I teraz cofać to, czy nie cofać? No i ta osoba właśnie pytała o dwie takie możliwości. There were some doubts about which path we should choose, czy może which path we should have chosen. Więc uwaga, tak naprawdę oba zdania są poprawne, ale co innego znaczą. W tym tłumaczeniu powinniśmy wybrać pierwszą wersję, bo tak jak mówiłem, should działa też w przeszłości. Czyli przykładowo, I don't know what I should do, tak? Tu jest teraźniejszy. Nie wiem, co powinienem zrobić. A teraz to samo, tylko w przeszłości. Nie wiedziałem, co powinienem zrobić, tak? U nas jest to samo. Co zrobić, co zrobić, co powinienem zrobić. I tu akurat should działa i w teraźniejszości, i w przeszłości. Czyli I don't know lub I didn't know, a tu tak samo. What I should do i what I should do. Generalnie pytanie tej osoby jest uzasadnione, bo rzeczywiście niektóre modale cofamy, na przykład can na could. I o tym wie większość uczniów, natomiast nie wszyscy wiedzą, że przykładowo zmieniamy may na might, na przykład w mowie zależnej. Czyli gdybyśmy mieli najpierw formę teraźniejszą, może padać, it may rain, no i na przykład zmieniam to w mowie zależnej i jestem w czasie przeszłym, on powiedział kiedyś tam, że może padać, no to may zmienimy na might. It might rain.
Ale should, tak jak powiedziałem, nie zmieniamy. Should działa i w teraźniejszej formie, i w przeszłej. Natomiast to, co mówiłem przed chwilą, to drugie zdanie jest też poprawne, tylko co innego znaczy. Tu jest odniesienie do przeszłości, tu jest jakby do przyszłości, tak? Były wątpliwości, którą drogę wybrać następnie, w przyszłości. Natomiast tutaj będziemy mieć znaczenie przeszłe, czyli były, były pewne wątpliwości w sprawie tej drogi, którą powinniśmy byli wybrać. Czyli na przykład wybraliśmy inną, a może tą, a trzeba było może tą. To się tyczy przeszłości, a to przyszłości. No bo to działa tak jak to. I should have told her the truth. Powinienem był jej powiedzieć prawdę, ale nie powiedziałem. To już było. Tak? Już wcześniej nie powiedziałem jej prawdy, a powinienem był. I tak samo tutaj. To było wcześniej. No i później tak naprawdę pojawiły się wątpliwości, którą drogę należało wybrać, czy to był dobry wybór. Czyli podsumowując, z naszego zdania wynika, że raczej mówimy o przyszłość, tak? Były pewne wątpliwości, którą drogę powinniśmy wybrać następnie, w przyszłości. Czyli właśnie to pierwsze tłumaczenie. Which path we should choose. Natomiast w drugim tłumaczeniu ta forma wskazuje na czynność z przeszłości. Były pewne wątpliwości, którą drogą należało wybrać wcześniej. Czy tą, którą wybraliśmy, czy ten wybór był prawidłowy. Dzięki, trzymajcie się.